Definicja od pierwszej, czyli pięć edycji temu, nie uległa zmianie. Natomiast w ostatnich kilkunastu latach można zaobserwować w Polsce generalną zmianę nastawienia pracodawców. Pamiętam, że kilkanaście lat temu, pracując w innej instytucji finansowej na międzynarodowej konferencji, zostałem zapytany o to, jeżeli ktoś chciałby w Polsce zakładać biznes, fabrykę, jakąkolwiek inną działalność, to jakie dodatkowe benefity powinien mieć ze sobą, żeby nie cierpieć na brak pracowników. Wtedy sytuacja na rynku była taka, że wystarczyło po prostu wypłacić wynagrodzenie na czas. W tym czasie y, sytuacja na rynku pracy zmieniła się diametralnie i mimo turbulencji dzisiejszych, czyli wojna na Ukrainie, czyli inflacja wywołana wzrostem cen energii, pandemia, którą mamy przez ostatnie dwa lata, pracodawca odpowiedzialny to pracodawca, który myśli o swoich pracownikach, bo sytuacja na rynku pracy nadal pokazuje, że to jest wyważony rynek pracownika. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, na przełomie pierwszego i drugiego kwartału, planujemy akcję ponownego autozapisu wszystkich, którzy do tej pory nie uczestniczą w P P K. Zarówno tych, którzy w międzyczasie rozpoczęli swoją karierę zawodową, jak i tych, którzy w trakcie pierwszego autozapisu złożyli deklarację rezygnacji, po to, żeby wykorzystać wszelkie pozytywne znamiona ekonomii behawioralnej, która identyfikując trzy istotne cechy, które zostały zdiagnozowane przez Richarda Thalera, umożliwiają wszystkim tym, którzy nie widzą dziś aktywnego sensu rozpoczynania swojego oszczędzania, wyręczenie ich w tej roli i zapisanie do powszechnego systemu oszczędzania.